Witajcie w kolejnym odcinku naszego cyklu dotyczącego <clears throat> przemiany w ciągu dwóch miesięcy. Parę słów dzisiaj chcę powiedzieć o odmładzaniu. Oczywiście odmładzanie wiąże nam się ze starzeniem, a starzenie kojarzy się nam dosyć nieprzyjemnie. No niestety tego nie unikniemy. Każdy z nas podlega procesowi starzenia i ja zawsze używam takiego określenia. Starzenie jest chorobą przewlekłą, czyli my starzejemy się w zasadzie od dwudziestego piątego roku życia non-stop, natomiast bardzo stopniowo i delikatnie, dlatego nikt nie zauważa, mając lat dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, że on jest jakiś mega stary, ale między dwudziestym piątym a czterdziestym rokiem życia widać dużą różnicę, czy między czterdziestym a pięćdziesiątym też taką różnicę widać. Ponieważ starzenie jest chorobą przewlekłą i dotyczy różnych procesów, nie tylko tego, co widzimy, tego, co w środku, a jeśli chodzi o twarz, jest to jeszcze bardziej proces skomplikowany, bo ono się odbywa trójwymiarowo, czyli trzy D można tak powiedzieć, to metody odmładzania też są bardzo różne. One są i muszą być, jeśli chcemy uzyskiwać fajne efekty, naturalne efekty i, i faktycznie efekty odmłodzenia, a nie wypchania, nie wiem, typu policzki, e, czegoś typu policzki, to musimy każdego odpowiednio zdiagnozować, obejrzeć, zastanowić się, pomyśleć, w, w jakim zakresie, czy, czy jaki element tego procesu starzenia u niego najbardziej się uwidacznia i do tego dobierać zabiegi. Dlatego nie ma jednej uniwersalnej metody, jednej uniwersalnej, <clears throat> jednego uniwersalnego zabiegu. To jest oczywiście też troszeczkę uzależnione i od trybu życia, i od wieku. Zupełnie inaczej, nazwijmy to, jesteśmy starzy mając lat trzydzieści pięć, a inaczej jesteśmy starzy mając lat pięćdziesiąt. Mówimy oczywiście o tym efekcie wizualnym. Metod jest mnóstwo, bardziej, mniej skuteczne i one muszą być zawsze dobierane do, do, indywidualnie dla danej osoby, dla danych problemów, trochę też dla oczekiwań. Wśród metod oczywiście są takie, które dają efekty szybko, są takie, które dają efekty długo. Możemy te efekty podzielić, czy tam te metody podzielić na bardziej kamuflaż, bardziej uzupełnienie, czy ewentualnie pobudzenie, czyli regenerację. Najdłużej czekamy na efekt regeneracji, natomiast dwa miesiące jest to taki okres, gdzie możemy prawie wszystkimi metodami się posłużyć. Oczywiście najszybszy jest kamuflaż, to tak jak z makijażem, coś zamalujemy i już nie widać, że mamy przebarwienie, czy nie widać, że, nie wiem, że mamy podpuchnięte oczy, czy zasinione oczy. Wypełnienie też daje szybkie efekty, ale wiąże się z jakimś drobnym ryzykiem, czasami coś nie do końca równo może wychodzić. Przy regeneracji my pobudzamy skórę czy tkanki do tego, żeby się odbudowywała, więc to trochę dłużej trwa, ale też się dzieje.
Więc w dwa miesiące możemy dość dużo osiągnąć, natomiast na pewno to jest też tak, że jeśli chcemy tylko metodami regeneracyjnymi, to potrzeba dłużej czasu, natomiast jeśli wszystko będziemy łączyć, to się uda fajnie uzyskać super efekt w dwa miesiące.
Dzień dobry, Aneta Todorczuk. Właśnie udaję się na zabieg H I F U. Chciałam opowiedzieć o tym, czego się spodziewam, dlaczego to robię i jakie mam w związku z tym uczucia czy obawy i tak dalej. Idę dzisiaj do, do doktora Marka, do kliniki Tri-, Triclinium na zabieg H I F U. To polega na tym, że będą mi przykładane takie głowice do buzi. Będą wysyłane poprzez te głowice ultradźwięki, które mają mi napiąć skórę, co widać na załączonym obrazku, że moja czterdziestojednoletnia skóra na twarzy już troszeczkę gdzieniegdzie działa grawitacja i teraz będziemy się starać tej grawitacji przeciwdziałać. Wiem, że efektów nie spodziewamy się natychmiast, ale zdecydowanie bardziej interesuje mnie taka forma wsparcia kosmetologicznego niż wstrzykiwanie sobie różnych substancji tu i ówdzie. Zarzekłam się, że tego nie zrobię i póki co trwam w tym. Pozdrawiam serdecznie i będę zdawać relacje zarówno z, z gabinetu, jak i po. Miłego dnia.
Wracając do naszej bohaterki, czyli do Anety, ona jest jeszcze młodą kobietą, dbającą o siebie, higienicznie prowadzącą dobry, zdrowy tryb życia, więc te objawy starzenia czy, czy, czy wizualne objawy starzenia wcale nie są mocno widoczne. Nie potrzeba bardzo dużo i bardzo silnych zabiegów, jak również bardzo dużo czasu, żeby fajny efekt uzyskać, zachowując oczywiście naturalność. Dlatego po rozmowie, po diagnozie, po decyzji wspólnej ustaliliśmy, że wykonamy zabieg H I F U. H I F U jest w tej chwili dosyć medialnym zabiegiem od kilku lat, ponieważ jest to taki cudowny zabieg, który daje efekty, dosyć wyraźne efekty, jest zabiegiem regenerującym, natomiast w ogóle nie widać, że coś robimy. I jeśli jest wykonywany na dobrym sprzęcie przez osobę, która wie, jak, co chce uzyskać, jak robi ten zabieg, to jest to też również zabieg bardzo bezpieczny. A dodatkową zaletą H I F U jest coś takiego, że nie widać w ogóle, że coś było robione. I jest to coś, co wiele osób, wiele kobiet, mężczyzn lubi. Przychodzi na zabieg, wychodzi, może wracać do pracy natychmiast po zabiegu, nic nie widać. E, króciutko tylko powiem, bo jak ktoś jest zainteresowany, oczywiście sobie może więcej doczytać, że w H I F U używamy ultradźwięków, czyli tego samego, co na przykład w U S G, więc jest to naprawdę po prostu powietrze, które daje nam efekt liftingu. To jest bardzo, bardzo ważne, że my w H I F U nie poprawiamy jakości skóry, my unosimy, po prostu liftingujemy. Natomiast ponieważ jednym z głównych objawów starzenia jest opadanie tkanek twarzy, czyli powiedzmy policzków, tworzenie się różnych tam przesunięć w dół, W bardziej zaawansowanym czasie chomików, to HIFU no to jest w zasadzie jeden z najlepszych zabiegów, jeśli mówimy o nieinwazyjnych, nieoperacyjnych zabiegach. Dzisiaj Aneta będzie miała wykonywane HIFU. Zobaczycie, jak to wygląda. Zobaczycie, że faktycznie nie jest to wcale taki straszny zabieg. Nie jest on zupełnie bezbolesny, coś tam trochę czuć, no bo tak musi być, ale to nie jest tak, że, nie, nie, że jest to nie do zniesienia, czy też nie jest tak, że do tego jakoś znieczulenie, bo nie ma takiej potrzeby. Dzięki.
Jestem już w teatrze y, na próbie. Mm, Jestem już po zabiegu. Jak widać, jest nieinwazyjny i można po nim normalnie wyjść na miasto. Mm, Nie było to przyjemne, ale do przejścia i jakby no teraz czekam na, na ten efekt. Y, Tak jak doktor powiedział, że będzie to chwilę po, będzie napięte, a później jakby ten efekt ma być po paru tygodniach, więc proszę Państwa, będziemy się komunikować. Pozdrawiam serdecznie.